Przede wszystkim w tej książce mówię o takich kwestiach, których się nie mówi w telewizji głównego nurtu, czy nawet właściwie w tej chwili wszystkie telewizje praktycznie są telewizjami reżimowymi. No, nie mówi się o takich kwestiach, takich problemach, takich faktach na temat Unii Europejskiej. Nie mówi się również w innych mediach głównego nurtu, czy to właśnie w gazetach, czy też w stacjach radiowych. I ja próbowałem właśnie wyłowić z tych 20 lat członkostwa, wyłowić właśnie takie elementy, które są zamilczane tak naprawdę. A one są tak naprawdę wiadome, one są dostępne, bo to są dane i Głównego Urzędu Statystycznego, to są dane Eurostatu, to są dane Narodowego Banku Polskiego. I właśnie w tej książce przedstawiam na podstawie między innymi tych danych, jak to wyglądało przez te 20 lat. Czy na pewno żeśmy zyskiwali na członkostwie, tak jak twierdzi zdecydowana większość polityków i jak myśli zdecydowana większość Polaków, czy jednak niekoniecznie. I ktoś, kto sięgnie po tę książkę, będzie miał odpowiedź. Ja na przykład podaję taką sprawę inwestycji. Czy <clears throat> zdawali sobie Państwo sprawę z tego, że w roku 2004 dochody firm inwestujących, zagranicznych firm inwestujących w Polsce były 1000 razy wyższe niż dochody polskich firm inwestujących za granicą? Mówimy o roku 2004. Czy zdawaliście sobie Państwo z tego sprawę? To jest gigantyczna przepaść, gigantyczna nierównowaga. Potem w ciągu tych 20 lat członkostwa Polski w Unii to się polepszało się oczywiście na korzyść polskich firm i polskiej gospodarki. I w roku 2022 było to już tylko 4 razy, ale nadal była ta nierównowaga czterokrotna. I efektem tego był między innymi drenaż polskiej gospodarki przez zagraniczne firmy na kwotę 1 150 miliardów złotych. Przez te 18 lat, bo najnowsze dane są z roku 2022, no więc od 2004 do 2002. To jest gigantyczna kwota pieniędzy. Samo mówi za siebie. Samo mówi za siebie.
Mi się przypominają słowa pewnego przedsiębiorcy tarnowskiego sprzed bodaj 10 albo może 15 lat, który powiedział do mnie: Panie Mirku, przecież my nie produkujemy nawet kalkulatora. Jesteśmy tylko montowniami.
Montowniami albo podwykonawcami niemieckich firm, między innymi. I efekt jest taki, że oczywiście te firmy polskie, które są podwykonawcami niemieckich firm, na tym zarabiają. Absolutnie nie można powiedzieć, że nie, bo zarabiają.
Ale ta ich marża jest minimalna, natomiast na tych samych produktach te firmy niemieckie mają znacznie większą marżę. Oczywiście mówimy umownie o firmach niemieckich, ale to chodzi o wszystkie inne firmy z Europy Zachodniej. Choćby na przykład firmy duńskie działają w ten sam sposób. Marża, którą ma na danym produkcie firma polska, jest niewielka, a marża firmy duńskiej jest wielokrotnie większa. I w efekcie możliwy jest w ogóle ten transfer tych pieniędzy. Tak to wygląda i tak to funkcjonuje. Największa strata z członkostwa Polski w Unii Europejskiej wynika z unijnych regulacji. Z unijnych regulacji, bo zyskujemy na dostępie do wspólnego rynku, natomiast tracimy na unijnych regulacjach. I są różne wyliczenia, które mówią, jakie są to sumy. I można powiedzieć, że to jest mniej więcej rząd wielkości około 10% PKB Polski co roku. Efekt unijnych regulacji, których no, gdy nie byliśmy w Unii Europejskiej, nie mieliśmy. Czyli to są bariery rozwoju, można powiedzieć.
No niekiedy wejdę w słowo sztucznie stwarzane, tak chociażby przy takiej okazji związanej z transportem, kiedy zaczynaliśmy być konkurencyjni i podbijać zachodnie rynki, no został wciśnięty hamulec, okazało się, że są równi i równiejsi, a z drugiej strony nie wolno nam już praktycznie niczego, a Sejm zajmuje się jedynie implementacją prawa unijnego, tak jakby to prawo unijne było nadrzędne wobec polskiej konstytucji.
No dokładnie tak. No, poruszył pan kilku tak naprawdę ważnych problemów. Rzeczywiście jest tak, że my musimy w całości implementować prawo unijne, a jeśli go nie implementujemy, to wtedy czekają nas albo na początku oczywiście jakiś szantaż ze strony Komisji Europejskiej, a potem wyroki Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej i kary, które płacimy. I nie jest to jakby sprawa jednostkowa, tych kar rzeczywiście Polska sporo dostała, a z drugiej strony w 100% prawo polskie musi być zgodne z prawem unijnym. Co ciekawe, jeśli mamy projekt polskiej ustawy, to nie bada się tego projektu, jeśli chodzi o zgodność z polską konstytucją, natomiast bada się, czy on jest zgodny z prawem unijnym. No więc tak to wygląda. No, ostatecznie co to oznacza? Co to oznacza? To oznacza, że nie jesteśmy krajem suwerennym.
No, wczoraj Moskwa, dziś Bruksela, a może raczej Berlin. Kiedy Polacy to pana zdaniem zauważą?
Nie wiem, kiedy zauważą. Myślę, że gdyby mieli zauważyć, to już by dawno zauważyli, bo to już to nie jest od dnia dzisiejszego, tylko to już się dzieje tak naprawdę od co najmniej Traktatu Lizbońskiego.
A ma być jeszcze gorzej, bo przed nami propozycje zmian traktatowych, które zostały przedstawione pod koniec roku 2023 i one idą nie w kierunku federalizacji, jak się mówi, tylko w kierunku centralizacji, centralizacji budowy superpaństwa, państwa z gospodarką centralnie sterowaną z Brukseli. I tak to będzie wyglądało. W takim państwie będziemy żyli. Państwie o nazwie Unia Europejska oczywiście, a my jako Polska pozostaniemy jedynie prowincją.
Landem.
Albo landem, albo województwem. Każdy może sobie nazwać, jak mu pasuje.